Cześć, ja jestem Wilam, a Wy trafiliście na recenzję słuchawek Awei T20. A propos wstępu, producent ten ma dosyć dziwne nazewnictwo, ponieważ jakiś czas temu testowałem T19, a więc słuchawki droższe i praktycznie w każdej kategorii lepsze, mimo że mają niższy numerek. Jest to trochę dziwne, jednak nie uprzedzajmy faktów. Zapraszam do recenzji.
Pudełko jest typowe dla tego producenta. Jest krzykliwo żółte i znajdują się na nim ściany tekstu. W środku, poza etui ładującym ze słuchawkami, znaleźć można dodatkowe dwie pary gumek, średni jak na słuchawkowe standardy przewód micro USB oraz, jakżeby inaczej, żółtą instrukcję.
Etui ładujące wygląda przede wszystkim tanio.
Pokrywka jest wykonana z błyszczącego tworzywa, które bardzo dobrze zbiera brud i rysy. Dolna część to tani, matowy plastik, na którym widać miejsca łączenia.
Jakość wykonania wywołuje głównie negatywne emocje. Charakterystycznymi elementami są logo na froncie, wejście micro USB z tyłu oraz czterodiodowy wskaźnik naładowania umieszczony z przodu. To na plus. Zawias za to jest okropny.
Nie jest zbyt sztywnym, ale największym problemem jest to, że sprężynuje. Praktycznie każda próba szybkiego otwarcia etui kończy się jego natychmiastowym zamknięciem. Jest to bardzo uciążliwe.
Materiały, z których zostały wykonane do kanałówki, bardzo przypominają mi te obecne w etui. Połączenie matowego i błyszczącego tworzywa to kwestia gustu. Jednak słuchawki nie sprawiają wrażenia, jakby się miały zaraz rozpaść, w przeciwieństwie do etui.
W konstrukcji wyróżnia się maskownica mikrofonu. Znajduje się tu także dyskretna dioda i to mi się podoba. Jeszcze jeden wyróżniający się element to niezwykle szeroka dysza przetworników.
I to samo w sobie nie jest złe, jednak zgubione gumki ciężko będzie zastąpić.
Do kanałówki są symetryczne, więc ergonomia nie jest najlepsza na świecie.
Zaletą jest mały rozmiar, który przynajmniej częściowo rekompensuje średnie wyprofilowanie.
Producent zapewnia o wodoszczelności na poziomie IPX4. Magnesy są silne. Pokrywa i słuchawki skutecznie opierają się potrząsaniu.
Sterowanie jest możliwe dzięki panelom dotykowym na każdej słuchawce.
Pojedyncze naciśnięcie odpowiada za pauzę lub wznowienie. Podwójne tapnięcie prawej zmienia utwór na następny, a lewej na poprzedni. Przytrzymanie prawej zwiększa, a lewej zmniejsza poziom głośności. Trzykrotne puknięcie panelu włącza asystenta głosowego.
Tak więc za sterowanie T20 otrzymują ode mnie szkolną piątkę. Do szóstki brakuje nieco lepiej wyeksponowanego panelu, ponieważ aby uzyskać dobrą izolację, muszę dość głęboko wsadzić słuchawki, co utrudnia dostęp do panelu. Jak na cenę 17-18 dolarów słuchawki nie grają tragicznie, jednak nie ma co się oszukiwać, brzmią źle. T20 grają chłodną fałką. Mamy tu całkiem głęboki, jednak niezbyt szczegółowy bas i kłującą, szeleszczącą górę. Środek skutecznie się ukrywa.
Słuchawki przypominają mi stare radio, do którego ktoś na siłę dołożyłby głośnik niskotonowy niezbyt wysokich lotów. Do audiobooków może i się sprawdzą, jednak do muzyki, jeśli macie jakiekolwiek wymagania, nie polecam.
Budżetowe Soundpeatsy czy Haylou sprawdzą się w tej kategorii lepiej. Głośność maksymalna powinna zadowolić każdego, ale nie polecam przekraczać 80% głośności, bo z muzyki robi się hałas.
O dziwo, połączenie jest stabilne. Na zasięg także nie mogę narzekać. Wszystko za sprawą Bluetooth w wersji 5.0.
Opóźnienie to standardowe 300-350 milisekund.
W temacie mikrofonów nie oczekuję zbyt wiele. Tak oto zbierają Awei T20 w zamkniętym pomieszczeniu. Sprawdźmy jeszcze, jak mikrofony te zbierają podczas mówienia na podwórku. Jak jest? Ocencie sami. Ogniwo w tej półce cenowej daje radę. Słuchawki w moim teście na około 80-90% głośności grały 5,5 godziny. Słabo sprawdzał się za to wskaźnik naładowania na pasku powiadomień. Po 5 godzinach grania dalej zobaczyć można 50% baterii. Jednak druga połowa akumulatora starczy na jedynie 30 minut.
Etui naładuje do kanałówki około 2 razy. Niestety mikro USB cały czas jest standardem. T20 mają atut w postaci wskaźnika naładowania etui.
Podsumowując, Awei T20 to bardzo tanie słuchawki. Przy odrobinie szczęścia da się je kupić za około 60 zł.
Tak niska cena jest wynikiem cięć kosztów w praktycznie każdym elemencie tych dokanałówek. Najwięcej do życzenia zostawiają spasowanie, dobór materiałów i ten nieszczęsny zawias. Jakość grania zadowoli jedynie mało wymagających użytkowników.
Akumulator czy sterowanie są jaśniejszymi punktami tych słuchawek, jednak jestem daleki od polecenia ich komukolwiek. Myślę, że warto dopłacić do bardziej sprawdzonych konstrukcji. Przejdźmy jeszcze do zestawienia. Jakością grania pokonują jedynie chińskie funkle. Wykonanie to okolice TISOI 6. Jeśli chodzi o wygodę, to jest to półka mniej więcej Wizerów. Akumulator nie jest zły i zasługuje na miejsce w okolicy Haylou GT1+. Słuchawki kosztują jakieś 17-18 dolarów, a więc są tanie. No i jeśli chodzi o moją ocenę, to będzie ona negatywna. T20 używałem niechętnie, a to zdarza się niezwykle rzadko.
Na koniec zapraszam do odwiedzenia bloga retest.com.pl, mojego Instagrama i Facebooka.
Warto także subskrybować ten kanał, ponieważ właśnie czekam na dwa modele średniopółkowe z ANC. Swój strzał możecie oddać w komentarzu. Zachęcę jeszcze do zostawienia łapy oraz zobaczenia innych moich filmów. Dzięki za uwagę, do następnego, cześć!